Jezu, jakie to ładne, jak nowe. Super.
Oficjalnie od dziś ósma już karetka będzie przewozić chorych do legnickiego szpitala. Auto jest wyposażone m.in. w grodź oddzielającą przestrzeń pasażera od kierowcy, co jest szczególnie cenne w dobie pandemii.
Samochód ten to jest samochód transportowy typu A1, czyli to jest najmniejsza karetka, która funkcjonuje na rynku. Został on zakupiony po to, żeby służyła pacjentom podejrzewanym o zakażenie COVID-em lub też zakażonym COVID-em oraz wszelkiej obsługi związanej z tymi pacjentami, czyli transporty międzyszpitalne, czy też transport krwi dla tych pacjentów. Wszystko, co jest związane z COVID-em, to będzie właśnie obsługiwała ta karetka.
Fundatorami nowej karetki są m.in. firmy BASF i Volkswagen, ale i gminy Kunice oraz Miłkowice czy parafia w Męcince. Darowizny przekazali za pośrednictwem Fundacji Otwarte Serce. Dziś przedstawiciele większości z nich wzięli udział w przekazaniu samochodu władzom placówki.
And why to the hospital? It is clear here are the working the doctors, the nurses and also the emergency teams. And these are the guys who are fighting in the first line against this coronavirus.
Dlaczego wsparliśmy szpital? Tu pracują lekarze, pielęgniarki i ratownicy, którzy walczą z koronawirusem na pierwszej linii frontu.
And as is also worth to mention that 20% of the infected people were doctors and nurses.
Warto też wspomnieć, że 20% ludzi zakażonych stanowili właśnie lekarze i pielęgniarki. Należą im się szczególne podziękowania za ten trud.
And therefore my special thanks to all of these who are fighting for this one.
Chcemy wesprzeć ich finansowo.
And as I said, we want to support them.
Mnie ogromnie cieszy, że jest to samochód marki należącej do naszego koncernu, do koncernu Volkswagena. A kto wie, może serce tego samochodu pochodzi z naszej fabryki. Mam na myśli oczywiście silnik diesla, który produkujemy w Polkowicach.
A z otwartą maską pani dyrektor ma jechać?
Zobaczymy tylko, czy to jest silnik od naszego sponsora.
Żeby się nie okazało, że nie ma.
Nowy nabytek cieszy i powinien cieszyć nie tylko szpitalny personel, ale i przede wszystkim potencjalnych pacjentów. Pozytywnym zaskoczeniem dla władz lecznicy jest natomiast solidarność, którą wykazały się różne podmioty. Niecodziennie zdarza się bowiem, by siły z lokalnymi firmami czy parafią łączyli światowi producenci, sędziowie i podmiejskie gminy.
Tak naprawdę nadzieja nie umiera, bo pacjenci, ludzie dobrej woli w każdej sytuacji do dnia dzisiejszego nas mocno wspierają. Przekazują od dobrego słowa poprzez każdą drobną wpłatę. Wsparciem są dla nas bardzo, bardzo, bardzo dużym.
Władze lecznicy podsumowują, że na ich konto dzięki wsparciu firm, instytucji czy osób fizycznych wpłynęło już niemal 350 tysięcy złotych. Pieniądze są na bieżąco wykorzystywane na zakup środków ochrony, a także sprzętu medycznego, który w kluczowym momencie ma wartość ludzkiego życia.